No, zaraz będzie coś ciekawego. Hej, babciu, nie śpi. Dobra. Oto pierwsze zadanie, naleśniki. No co tak siedzicie? Gotujemy. To moja specjalność. Nie traćmy czasu, moja wnuczka od dawna jest głodna. Włączamy kuchenkę, bierzemy chochlę, wlewamy ciasto i smażymy. To naprawdę proste. Oto i pierwszy naleśnik dla mojej wnuczki.
I've got it.
Co to ma być? W ogóle nie macie wyobraźni. Zrobię najbardziej kolorowe naleśniki dla mojej młodszej siostry. Spodoba jej się mój pomysł. Nalewamy. A teraz dodajemy trochę koloru. I jeszcze trochę. Dobrze mieszamy. No, to wygląda naprawdę fajnie.
I've got it.
A teraz na patelnię. Myślę, że jest gotowe. Szybko na talerz, zanim się spali. Zrobię naleśniki w każdym kolorze tęczy.
Awesome!
A ja przyozdobię naleśniki masłem i syropem klonowym. Co za uczta!
Cool!
Jakie piękne, takie kolorowe! Dodam do nich pianki marshmallow i na pewno wygram. Co za pyszności! Już mi ślinka cieknie. Rewelacja!
Awesome! Okay.
Dodam jeszcze kolorowej posypki i można podawać. Wyszło super! Dzieciom nie wypada jeść tyle słodyczy, więc moje danie przyozdobię jajkiem. Bierzemy garnek z wodą i stawiamy go na kuchence. Teraz robimy wir i wrzucamy surowe jajko do wrzątku. To cała tajemnica. Do naleśników dodam jeszcze troszkę szynki i ozdobię sałatą. Nasze danie jest już prawie gotowe. Ostrożnie wyjmujemy jajko i układamy je na wierzchu naleśników. Na koniec posypujemy pietruszką i jesteśmy gotowi do podania. Wspaniale! Fu, co za ohyda! Skończyliście? No to próbujemy! Wow, wszystkie wyglądają tak apetycznie, ale zacznę od tych. Są całkiem smaczne. Wow, jakie kolorowe! Też są dobre. To zdecydowanie mój faworyt. A co my tu mamy?
Fu, to okropne. Nie będę tego jadła. Kolorowe naleśniki zwyciężyły. Są naprawdę dobre. Yeah! A teraz chcę pizzę. O tak! Robi się. Nic prostszego. Na początek wykroję kawałek ciasta. Biorę koncentrat pomidorowy i rozsmaruję go na naszej pizzy. Trzeba to robić bardzo ostrożnie. Właśnie tak. Jak dobrze, że mój pędzelek jest zawsze pod ręką. Gotowanie z nim jest o wiele szybsze. A teraz ucieramy ser na tarce. Będzie pysznie. I na koniec bierzemy pepperoni. Pizza już prawie gotowa. A co ty tu robisz? Oj! Ups. Ale z ciebie flejtuch. Ech, moja pizza przepadła. Co? To dla mnie? Dziękuję bardzo. Mam pomysł. Zrobię pizzę na słodko i będzie najfajniejsza.
Okay.
Zamiast sosu dodam krem marshmallow. Ta pizza będzie pyszna. Co my tu mamy? Skittles. Przydadzą mi się, użyję ich do nadzienia. Idealnie.
Oh, come on!
Muszę wymyślić coś nietypowego. Wiem. Pomaluję moją pizzę na czarno.
Oh, come on!
Dodam trochę barwnika i dokładnie go rozsmaruję. Pomoże mi w tym pędzelek. Podstawa do mojej czarnej pizzy już gotowa. A teraz biorę sos pomidorowy i rozprowadzam go równomiernie na cieście.
Oh, man!
Właśnie tak.
I've got it.
Wychodzi całkiem nieźle. Oczywiście, co to za pizza bez sera? Nie będę go żałować. Bingo. Pozostało tylko dorzucić dodatki. Myślę, że owoce morza będą idealne do takiej nietypowej pizzy.
Awesome!
Po prostu pięknie. Nasi kucharze są gotowi wysłać swoje pizze do pieca. I gotowe! Gorąca pizza idzie prosto na stół. O nie, co się stało z moją pizzą? Jest zrujnowana. A z moją jest wszystko w porządku. Co za aromat. No to czas próbować. Ojej, co to za dziwna pizza? Jest czarna? Dlaczego są na niej muszelki? Fuu!
Wow, jaka kolorowa pizza! Spróbujmy. Jest dziwna, ale może być. Co mamy dalej? To moje ulubione pepperoni. Jakie to dobre. Ta pizza jest zwycięzcą. Dziękuję. Smacznego, moja droga. Teraz mam ochotę na lody. Dla mojej wnuczki zrobię najpyszniejsze lody. Oczywiście dodam do nich ciasto. Już sobie wyobrażam, jak bardzo spodoba jej się mój deser. No to zaczynam. Najważniejsze, żeby każdy kawałek drobno posiekać. Biorę więc łopatki i zaczynam jak najszybciej rozdrabniać ciasto. Co tu się dzieje? Dlaczego jestem cała w biszkopcie? No kochany, co ty sobie tutaj wyobrażasz? Przepraszam, babciu, trochę mnie poniosło. Lody? Co może być prostszego? Zrobię najlepsze lody na świecie. Będą wspaniałe, zresztą jak zawsze. Czas dorzucić trochę dekoracji. Zetrę na tarce troszkę skórki pomarańczowej. Przecież wszyscy uwielbiają pomarańczowy kolor. No i oczywiście dorzucę listek mięty. A teraz mój sekretny składnik. Dodam dymiącą się wodę.
Oh, really?
Jakie to piękne. Znowu wymyśla jakieś bzdury. Trzeba przecież gotować z miłością. Tylko w ten sposób danie będzie najsmaczniejsze. Coś chyba poszło nie tak. Ach, te nowoczesne wymyślne naczynia. Już prawie gotowe.
Okay.
Wystarczy skropić moim ulubionym syropem i można poczęstować wnuczkę. Właśnie tak, pięknie. Dobra, lody gotowe. Pozostało tylko włożyć je do miseczki i ozdobić.
Okay.
Myślę, że wyszło mi całkiem spoko. No i oczywiście dodam bitej śmietany. Moja siostra ją po prostu uwielbia. Ekstra. Dorzucę też kilka skittlesów. Są takie kolorowe. Na lodach będą wyglądać rewelacyjnie. No i jeszcze kilka ulubionych Oreo. I nie zapominajmy o słodkich rurkach. Czegoś tu brakuje. Tak, syropu czekoladowego. Mogę pożyczyć trochę od ciebie?
Okay.
Świetnie.
No i kończymy.
I've got it!
No co, jesteście gotowi, żeby pokazać swoje lody? No to próbujemy. Od czego by tu zacząć? Tu jest tyle smakołyków. Spróbujmy. To najpyszniejsze lody, jakie kiedykolwiek jadłam. Są naprawdę dobre. Okej, kolejna porcja. Co? Dlaczego tu jest jakiś liść? To trochę dziwne. Nie chcę tego listka. A, fu, to okropne. Nie chcę tego jeść.
Hey, you!
Została ostatnia porcja. Jakieś takie dziwne. Ale całkiem smaczne.
Oh, man!
Okej, wygrywają te lody. Tak, wygrałem!
Come on!
Ale fajnie, duży chupa chups. A u ciebie? I u ciebie? Mój jest największy, a twój to jakiś żart. Może jest mały, ale na pewno będzie pyszny. Zjem go. Nie jest zły. Ma truskawkowy smak. Wspaniały, słodziutki. Zobacz, co ona robi. Ej, co jest? Dlaczego się śmiejecie? To już patyczek? No i co z tego? Jedzcie swoje. No to zaczynam. Opakowania nie potrzebuję. Ale pyszny i czerwony. A ty co masz? Twoje opakowanie. Przepraszam. Muszę się zająć moim chupa chupsem. Smakuje wyśmienicie. Tylko nie mogę go ugryźć. Nie jest taki duży. Znowu? To było niechcący, zaczynaj. Nareszcie, to dopiero lizak. Czemu nie mogę go podnieść? Co robić? No nie da rady, jest za ciężki. Kurczę. Mam pomysł.
Bingo!
Wezmę okulary i oczywiście młotek. Co zamierzasz zrobić? Zaraz zobaczysz. O tak, to było wspaniałe. Nie muszę podnosić całego chupa chupsa. Mam go w kawałkach. To takie słodkie, pyszne. Po prostu rozpływa się w ustach. Wspaniały smak. Taki słodziutki. Co za uczta. Zjem wszyściutko. Niesamowity smak chupa chupsa. O, już prawie koniec. To było niesamowite. Oj, i jeszcze jeden kawałek mam. Uwielbiam słodkości.
Oh, no!
Jestem najszybsza. Co to jest? Taka mała kola? A ja mam zwykłą.
Awesome!
A ty co masz? A ja mam ogromną butelkę coli.
Yes!
O tak, mam główną nagrodę. A ty? Pij swojego mikrusa. No i dobra, otworzę tę butelkę. Spróbuję.
Ojej, ale fajne! To nie Coca-Cola, to słodki żel. Jestem pewna, że to jest niesamowicie pyszne. Miałam rację. Uwielbiam to. Ej, chcę jeszcze. Szkoda, że już nic nie mam. Rzeczywiście, bo miałaś mikroporcję. Nie gadaj tyle, tylko pij. No dobra, a co ja mam? O tak, też mam całą butelkę pysznego syropu. Świetnie się to pije.
Wow!
Na bank wypiję wszyściutko. Dasz radę? No pewnie, to jest wspaniałe. Zostało jeszcze troszkę. Muszę się do tego jakoś dostać. O nie, mój palec utknął. Co robić? Jak ci pomóc? Już wiem. Olej na pewno pomoże. Poleję nim twojego palca. Nie kręć się. No widzisz? Od razu lepiej. Spróbujmy. Wyciągamy. No i po wszystkim. O, teraz jest cały tłusty. No i co z tego, ale za to jest cały. Fu, jaki paskudny paluch, muszę go o coś wytrzeć. Najlepiej o siebie. A twoja Coca-Cola już gdzieś poszła. Ej, to moje! Już zaczynam pić. Kurczę, jaka ciężka. Ale jak dobrze smakuje. To po prostu rozkosz.
What?
Co ty robisz? Przestań! To najsmaczniejsze, co kiedykolwiek piłam. Chcę jeszcze. O nie, zachowujesz się jak prusie. Jestem po prostu szczęśliwa. To było naprawdę super smaczne. Palce lizać. Ja pierwsza.
Yes.
Co tam jest? Co to takiego? Dlaczego to jest takie małe? To niesprawiedliwe. Podnieś swój klosz. Dobra. Patrz, mam świetną pizzę. Jestem zadowolona. Teraz ja. Ja! Wow, mam ogromną super pizzę. Po prostu ekstra. Nieźle, co za rozmiar. Lepiej zaczynaj od swojego maleństwa. No dobra, jest dosłownie na jeden gryz. Oczywiście, że ją zjem. Jest naprawdę dobra. Szkoda, że taka mała. W ogóle jej nie poczułam. No i po wszystkim. Teraz ja.
Yes.
Jak ją zjeść? Już coś wymyśliłam. Zrobię taką żmijkę i zjem od początku do końca. To bardzo smaczna pizza z kiełbaską i serem. Po prostu będzie rozpływać się w ustach. Odlot. No palce lizać. Zaraz zjem wszyściutko. Niam, niam.
No i koniec. Było super, teraz ty.
Yes. Come on!
A ja zrobię ekstra kanapkę. Wezmę kilka kawałków naraz. To jest świetne. Wspaniała pizza. Uwielbiam taką z salami i z serem. Pyszności. Widzisz, jak ona to je? Zjem calutką. Naprawdę, chociaż jestem już zmęczona, muszę przyspieszyć. Trzeba pomóc przyjaciółce. Gdzie nasze czapeczki? Dajesz, dajesz!
What?
Co? To maraton pizzy! Jesteś w tym mistrzynią! Dalej, naprzód! Jedziesz! Jeszcze! Jeszcze! Udało mi się! Zjadłam! Hurra! Dałam radę! No i znowu dostałam małą czekoladkę. A ja mam całkiem niezły rozmiar. A ja mam ogromną tabliczkę czekolady, świetnie! Twoja i twoja i moja. Ty zaczynasz.
Yes.
Dla małej czekoladki wezmę mały garnek i małą butelkę mleka. Wymieszam wszystko i będę miała piękną szklankę czekoladowego koktajlu. Z przyjemnością go wypiję. Będzie naprawdę dobry. Uwielbiam smak czekolady. Ale dobre. Ojej, a co tu mamy? Czekoladę? Wspaniały napój. Mogłabym wypić jeszcze 10 takich koktajli. Teraz ty. No dobrze, myślę, że po prostu zjem tę czekoladę. Jest taka dobra. Wręcz ją pochłonę. Rozpływa się w ustach. To niewiarygodne. Ale mogłabyś być ostrożniejsza. To istne szaleństwo. No dalej. Zjadaj swoją czekoladę.
Come on!
No pewnie, że zjem, tylko jest taka duża, nie zmieści mi się do ust. Będę musiała coś wymyślić. I już wiem, co z nią zrobię. Pokroję na kawałki i połączę w inny sposób. Okej.
Yes.
Spróbujmy. Świetnie! Tadam! Domek z czekolady. Super, co? I teraz tę konstrukcję zjem z przyjemnością.
Wow!
No, może troszkę przesadzam, ale i tak jest to o wiele łatwiejsze do zjedzenia niż jedna wielka tabliczka. Ja też chcę kawałek, może mnie poczęstujesz? No, miałam sporo tej czekolady, ale wszystko zjadłam.
Ty sprawdzasz pierwsza.
Come on!
Wow, ciastka z mlekiem, niesamowite. A teraz ty. O, a ja mam tak małe ciasteczko, że ledwo je widzę. O nie. A ty co masz?
Okay.
Wow, co za ciacho! Jakiś gigant! Ale ty jesz pierwsza.
Yes.
No i co ja z tym zrobię? Dobra, włożę na dno szklanki z mlekiem. Myślę, że jest już odpowiednio nasączone. Raz, dwa, trzy. No i to wszystko. Nieźle. A teraz ogromna szklanka mleka. Uwielbiam mleko. Jest takie pyszne. Kiedy nauczysz się jeść? Wypiję wszystko do dna. To było niesamowite, takie pyszne. Teraz ty jedz swoje ciasteczko. No dobra. Jaki aromatyczny biszkopt. Ojej, wpadło mi do mleka. Co ja teraz zrobię? Muszę wszystko wypić. Okej. No, ciastko oczywiście zostało na dnie. Ej, to nie przejdzie, zjadaj. Ale jak? Muszę je jakoś wyciągnąć. Udało się. Nasiąkło mlekiem, jest takie mięciutkie i pyszne, super. Zostałaś tylko ty i twój gigant. Dziewczyny, nie bądźcie zazdrosne. Mam takiego wielkiego herbatnika i taką małą szklankę mleka. Ale już coś wymyśliłam. Wleję mleko na sam środek i zjem. O, wow, to będzie dobre. Pyszka. Ja też chcę. To było pyszne, ale jakoś tak źle się czuję. Fu, co za okropny smród. Ej, co jest, dziewczyny? Co się z wami dzieje?